Rozpoczynamy kulinarną bitwę. Co macie przygotować? Postanowione. To będzie tort. Świetny pomysł. Mabel, pomóż mi. Kładziemy spód i wyciskamy krem. Każdą warstwę kremu trzeba wygładzić. Użyjemy do tego szpatułki, żeby wszystko było równo i ładnie. Tak, ostatni spód. O, to lalka. Tak, zdecydowałam, że musimy zrobić tort z lalką. Wsadzimy ją do biszkoptów. Świetnie. Następnie trochę tu poodkrajamy i zrobimy z tortu sukienkę. Tak, ten kawałek też odkroimy. Teraz smarujemy kremem. Puh, u nas wyjdzie lepiej, Shane. Pewnie, Kurt. Myślałem o zrobieniu ciasta w kształcie autka. To będzie super. Tak, mamy już złożony tort. Nie musimy tracić na to czasu. Zgadza się. Zaraz wykroję kształt samochodu. To proste. Odkrajamy to, co niepotrzebne. No ekstra. Teraz czekolada. Mam tu całą strzykawkę. Wyciskamy. I masa cukrowa. A teraz detale. Oczy. Koła. I numer. Wyszło świetnie. Dokładnie jak w tej gazetce, którą pokazałeś, Shane. O tak, daliśmy radę. Wyszło nam rewelacyjnie. Przybij pionę. A my potrzebujemy przezroczystej formy. Stawiamy ją na tort. Świetnie. Ja w takim razie wycisnę żel o smaku Skittlesów. Patrz jak ładnie. Super. Teraz podnosimy. Wow, to naprawdę cudowne. Żel tak pięknie rozprowadza się po torcie. Jak cudownie. Podoba mi się nasz tort, Mabel. Mi też. Wasz czas minął. Czas przyjrzeć się waszym dziełom. Zacznijmy od tortu dziewczyn. Tak, jestem gotowy. Bierzemy kawałeczek. Mmm, nieźle. A w smaku? Mmm, ale pyszny. Dałyście radę. Super, daję lajka. A co zrobili chłopcy? Wow, to samochód. Pokrójmy go. Ciekawe, co jest w środku. Wow, czekolada. Świetnie. Próbujmy. Mmm, przepyszny, wspaniały. Bardzo mi smakuje. Zdecydowałem. Wygrywa drużyna chłopców. Hurra! Ekstra! Waszym nowym zadaniem jest pizza. Prościzna. Mabel i ja mamy już wszystko, czego potrzebujemy. Pff, warzywa? Nie. My zrobimy słodką pizzę. Chloe, pomóż mi. Muszę przewrócić mąkę i wysypać trochę na deskę. O tak. Zrobiłyśmy to. Postawimy tutaj. Teraz trzeba rozbić jajka. Zróbmy to razem.
Świetnie. Tak, dobrze. Ale fajnie. Teraz trzeba wyrobić ciasto. To nie jest takie trudne, jak się wydaje. Wyszło nam idealne ciasto. Shane, spójrz! To idealna słodka baza dla naszej pizzy. Jaki będzie pierwszy składnik? To proste. Zaczniemy od lodów. Nakładamy i rozsmarowujemy. Następnie dodajemy wszystkie nasze ulubione żelki, cukierki i nie zapominamy o kolorowej posypce. Z nią wszystko jest lepsze. O tak, doskonale. Świetnie, udało nam się. Ha, a co z dziewczynami? Wow! Chloe i ja postanowiłyśmy zrobić gigantyczną pizzę. Już zrobiłyśmy ciasto. Teraz trzeba polać je sosem pomidorowym. Rozsmarowujemy go na cieście. Równiutko. I dodajemy ser. Oraz pepperoni. Wow, wygląda pysznie. Mabel, musimy tę gigantyczną pizzę jakoś upiec. Mam pomysł. Zrobimy to palnikami. Tak będzie o wiele szybciej. Patrz, piecze się momentalnie. Świetna robota, koleżanko. Super. Nie wygramy z tą pizzą. Co robić, Shane? O, mam pomysł. Kopiemy dziewczyny. Podrzucimy do ich pizzy trochę czerwonych papryczek chili. Są mega ostre. To świetny pomysł. Dorzucę im kilka. Dodajmy więcej, żeby szefowi kuchni na bank nie posmakowało. Tak, świetna robota, stary. Brawo, przybij piątkę. Macie już wszystko gotowe? Wasz czas minął. Tak. Chcę spróbować waszych pizz. Zacznijmy od pizzy chłopców. Interesująca. Mmm, pachnie słodko. I smakuje jak cukierki. To bardzo ciekawe. Podoba mi się. Daję wam lajka. Teraz kolejna pizza dziewcząt. O, wygląda idealnie. Jest taka wielka. Spróbujmy. Całkiem... Ojej, czemu jest taka ostra? Ale mnie pali w ustach. Zrobiliśmy to! Kurt, załatwiliśmy je. Już mi lepiej. Tak. Co tym razem przygotujecie? Tak. Tym razem waszym zadaniem są lody. Świetnie! Mabel i ja wiemy, co robić. Potrzebujemy butów. Musimy rozwalić Oreo. Walimy, walimy, walimy. Stój, Chloe. Myślę, że Oreo są już wystarczająco pokruszone. Otwórzmy i sprawdźmy. Dobra.
Tak, udało się. Wsadzamy je do formy. Bierzemy mleko i wlewamy do każdego opakowania. A następnie wkładamy patyczki do lodów. Teraz poczekajmy, aż zamarzną.
Puh, możemy zrobić to lepiej. A gdzie oni poszli? To dziwne. Kurde, tu jest tak zimno. Wziąłem to, czego potrzebujemy. Śnieg. Zanieśmy go do kuchni. Pomóż mi. Dobra, przynieśliśmy kulę śnieżną, ale gdzie ją położymy? Oto nasz rożek. Połóż ją tutaj. O, świetnie.
Co? Jaki wielki lód!
Musimy dodać skittlesy. Pokoloruję nasze lody słodkim kremem o smaku skittlesów. Trochę żółtego, zielonego, fioletowego.
O! I mamy lody. Zdejmijmy opakowanie.
O rany, wyglądają pysznie. Wyszło nam. Super, zjadłbym takiego. I tak, wasz czas minął. Pokażcie mi, co zrobiliście. Co zrobili chłopcy? No dalej. Dajcie mi spróbować. Niezły ten lód. Ojej, o, jak to się stało? Nie będę tego jadł. A co zrobiły dziewczynki? Wow! Lody czekoladowe z Oreo. Mmm, pyszne. Smakuje mi. Wygrywacie.
Hurra, wygrałyśmy! Jeśli spodobało Ci się nasze wideo, to koniecznie daj nam lajka i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!